Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogmasie. Ja właśnie wstałam. I powiem wam, że ten samopalacz naprawdę nie wygląda źle. Trochę wyglądam, jakbym była na jakiejś majorce z rękawiczkami, jedyną plamę, jaką sobie jeszcze zrobiłam, to jest tutaj. Ale tak to całkiem ładnie go rozprowadziłam, przynajmniej jeszcze na razie nie widzę żadnej innej drugiej plamy. I niech tak pozostanie. Co? Mamy jakąś szóstą trzydzieści. Sorki. Mm. Umyłam już sobie twarz. Nałożę pielęgnację, robię kawusie i otwieramy kalendarze adwentowe. <clears throat> Dobra, więc zmontowałam dla was już film, bo potem byłoby ciężko raczej z czasem, żebym to zrobiła, więc już mam zmontowany. I otwórzmy... <clears throat> Sorry, mam trochę chrypę. Otwórzmy kolejne okienko kalendarza adwentowego z Revolution i dzisiaj mamy okienko szesnaste. W tą stronkę. Uuu, jaka szesnastka duża. Wiecie, że już w przyszłym tygodniu <laughs> będzie Wigilia? Boże, jak ten czas szybko po prostu leci. Aż mam łzy w oczach, nie wiem czemu. Ale będę miała okres, więc może to przez to. Nienawidzę swoich humorków przed okresem, bo jestem po prostu dziwna. Uuu, jakaś... No nie. <laughs> Nie uwierzycie. Patrzcie to. Kolejna czerwona pomadka. Trzy czerwone pomadki. Trzy. Ładny kolor. Taki... No taki typowy, czer-, czer-, klasyczny czerwony. Mam tu trochę do dupy światło, ale musicie uwierzyć, że to jest taki typowy czerwony, klasyczny kolorek. Hit! Nie wiem, czy jednej nie oddam w takim razie. Bo w sumie żadnej nie użyłam jeszcze na sobie. Tylko na ręce robiłam test. A tą jedną w ogóle wczorajszą mam nieotworzoną nawet na, do testu, więc nie wiem, czy komuś po prostu nie, nie, nie dam ze znajomych. Bo aż tyle czerwonych pomadek to mi nie potrzeba. Czekaj, no nie chcę cię strącić. No dobra. Mamy <laughs> ciężkie warunki. Otwórzmy kolejne okienko. Szesnastka jest tutaj na samym dole. Jak atencja, to atencja. Bo im wcześniej tylko smaka narobiłam. I dzisiaj mamy takie oto kabanosiki poćwiartowane. Wy rozumiecie, że ten mały słodziak dalej szuka domu? Tak mi szkoda. Bo jeśli nie znajdzie domu, to pewnie wyląduje w schronisku, bo no niestety <sighs> mamy za dużo kotów i za mało miejsca.
Także przykre. Szkoda mi go jest oddawać, naprawdę, ale wiem, że nie mogę go zatrzymać. Dobra, nie rozczulajmy się. Dam im smaczki i widzimy się za chwilę. Teraz muszę ogarnąć stanowisko do robienia paznokci i zmienić podkłady, bo tak wygląda życie z chorym kotem, że trzeba codziennie zmieniać jakiś podkład. Mam nadzieję, że po prostu niedługo już będzie Iskiera zdrowa i nie będzie tego problemu, bo widzę, jak ona cierpi. Dobra, ogarniamy stanowisko, nie rozczulamy się. Dzisiaj mam jakiś emocjonalny bardzo ten dzień. Ogarnę stanowisko i do was wrócę. Dobra, stanowisko przygotowane plus minus, także gites. A więc jestem już po paznokciach. Zrobiłyśmy inne niż było w planie. Prezentują się w ten sposób i są przepiękne. Patrzcie to, to się błyszczy jak psu jajca. Dobra, i teraz czas na Patryka kalendarz adwentowy. Wczoraj nie otworzył, więc dzisiaj będzie miał dwa okienka. Dobra, kochani, w sumie dzisiaj mało nagrywam, ale też y, jakby mało się działo. No praktycznie cały czas y, do południa u nas była Paula i robiła nam y, paznokcie babci, mi, Weronice i drugiej też Weronice, więc y, byłam zajęta, więc nie nagrywałam. No ale no tak wygląda mój dzień, że się <laughs> praktycznie nic nie dzieje. Mam nadzieję, że to wybaczycie, że tak się mało dzisiaj do was odzywałam i w ostatnim vlogmasie w sumie też on nie trwał jakoś mega długo, bo jakieś, nie wiem, sześć minut, więc to mało moim zdaniem. Postanowię poprawę. Proszę o wybaczenie. I też nie piliśmy herbatki, więc jutro będą dwa próby testy herbatki. Też y, mam okres i tak się y, średnio <laughs> czuję. W sensie takie humorki mam swoje po prostu. I co? I zostało nam tak naprawdę niecały tydzień.
Do Wigilii. No strasznie szybko ten grudzień <laughs> mija. W ogóle bałam się strasznie, że ja sobie nie poradzę z tymi vlogmasami. Ale radzę sobie całkiem spoko, oprócz kilku wpadek, że mi się filmik nie przerenderował, albo po prostu miałam gorszy dzień i wam później po prostu wrzuciłam ten filmik. I co? I nie robimy w styczniu przerwy. Powiem wam, że spodobało mi się to nagrywanie codziennie. Naprawdę, ale nie, nie, nie robimy takiego maratonu, bo myślę, że to by się prędzej czy później mi i wam przejadło. Vlogmasy myślę, że skończymy dwudziestego czwartego, ewentualnie skończę dwudziestego piątego. Jeszcze nie wiem w sumie. Może wam nagram coś z Sylwestra. Taki jeszcze odcinek wam nagram, który może wleci w nowy rok. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Ale na pewno kończymy dwudziestego czwartego, ewentualnie dwudziestego piątego vlogmasy. Nie będę ich przedłużała aż do Sylwestra, bo... No bo to są vlogmasy. Kojarzą mi się typowo do, do gwiazdki, do pierwszego dnia świąt. Ewentualnie tam gdzieś drugiego. Tak jak widzieliście, trochę sobie pograliśmy. Pospędzaliśmy razem czasu. Także to byłoby na tyle w tym vlogmasie. Ja się z wami żegnam i życzę wam miłego wieczorku. Pa!